Po godzinie ekipa dochodzeniowa kończy już swoje czynności. Dokonano zdjęć, pomiarów, zabezpieczono wszelkie ślady. Pogotowie odwiozło ciało do prosektorium dla przeprowadzenia sekcji, ustalenia przyczyny śmierci i ewentualnego czasu morderstwa. Dyrektor czeka w gabinecie. Jest całkowicie roztrzęsiony, nie może nakazać sobie spokoju. Cały czas po głowie krążą pytania. Kto to mógł zrobić? Jakie z tego mogą być konsekwencje? Myśli też, czy jego, jako dyrektora, nie pociągną do odpowiedzialności. Tak, po prostu boi się. Szkoda Adama, na pewno, przecież znali się tyle lat. Ale przede wszystkim, co będzie dalej? Właśnie, może, może. Ciągle pytania, na które brak odpowiedzi. Chodzi więc po pokoju, od biurka do okna, potem do drzwi i znowu od nowa. Pali przy tym bez przerwy papierosy i myśli, po co się właściwie odzwyczajałem od palenia? Teraz cały ten roczny trud na nic. W moim muzeum takie rzeczy. To straszne, naprawdę straszne. Co ja powiem ludziom? To niepotrzebne krążenie przerywa porucznik. Dyrektor chce poczęstować go kawą, lecz przybyły odmawia. Siadają naprzeciw siebie. Dyrektor przez moment pragnie nawet ustąpić swego miejsca za biurkiem. Wydaje mu się, że tak będzie lepiej, że usunie się w jakimś stopniu w cień, będzie jedynie nieliczącą się w tej rozgrywce postacią. Chciałbym prosić o kilka wyjaśnień, mówi Bielina. Słucham. Dyrektor stara się być spokojny, lecz czuje, jak drżą mu ręce, więc zapala znowu papierosa, wciąga dym i dopiero po chwili przypomina sobie, że nie poczęstował milicjanta. Proszę, wyciąga pudełko z papierosami. Dziękuję, nie palę, słyszy odpowiedź. Teraz twarz siedzącego naprzeciw porucznika wydaje się dyrektorowi znajoma, lecz w tym zdenerwowaniu nie może jej sobie umiejscowić, przypisać jakiejś konkretnej sytuacji. Wpatruje się więc w funkcjonariusza może zbyt natarczywie, bo ten pyta: dlaczego pan mi się tak przygląda? Przepraszam, odpowiada dyrektor. Tak jakoś chciałem powiedzieć, ja pana chyba znam. Tak, naturalnie. Ale w tym zdenerwowaniu, przepraszam, nie pamiętam. I słusznie, zbyt mało się znamy, aby mnie pan pamiętał. Nie rozumiem, odpowiada dyrektor. Nie może pan pamiętać, bo widział mnie pan w dużej grupie ludzi. Zapamiętał pan jedynie mój mundur. Po prostu, jak wiele osób w tym mieście, przychodzę na wykłady. Tu, do pana, do muzeum. Twarz dyrektora rozjaśnia się, uspokaja. Sam nie wie dlaczego, ale fakt, że ten porucznik, człowiek, który musi rozwikłać wszystko, co się stało w jego placówce, jest też w jakimś stopniu związany z pracą muzeum. Jest jednym z tych dość licznych ludzi, którzy przychodzą 2 razy w miesiącu na wykłady. Uspokaja dyrektora. To dobrze myśli, na pewno dobrze. On przecież nie pozwoli, aby mnie skrzywdzono. Na pewno nie. I teraz jest spokojniejszy, bardziej pewny. Czuje się tak, jakby ktoś, a w zasadzie właśnie porucznik, zdjął mu z pleców ciężki, 100-kilogramowy worek, który dotychczas przygniatał go do ziemi. Natomiast porucznik, widząc spokojniejszą twarz dyrektora, chciałby nawet powiedzieć coś ciepłego o tych wykładach, o muzeum. Chciałby w jakimś stopniu pocieszyć tego przestraszonego człowieka, lecz wie, że jest na służbie, że musi dążyć całym wysiłkiem woli i własnych umiejętności do jednego, jedynego celu.
Musi ustalić i dowieść, kto i dlaczego zamordował kustosza działu sztuki obcej, magistra Adama Małeckiego. Na inne rozmowy będzie czas po skończeniu tej sprawy. Porucznik rozpoczyna zadawanie pytań. Chciałbym dowiedzieć się, kto pierwszy odnalazł zabitego. Anna Krawiec, odpowiada dyrektor. Kto pierwszy wszczął alarm, to znaczy, kto pierwszy zawiadomił o tym fakcie? Też ona, nasza sprzątaczka. Ona pierwsza zobaczyła, po prostu dlatego, że tam sprząta. Czasami przychodzi dość późno i wówczas robi to na łapu capu. Tak było i dziś. Dobrze, porucznik przerywa dyrektorowi. Dalsze pytania. Słucham, odpowiada dyrektor. Kto pilnuje w nocy muzeum? Stróż nocny, tu pada nazwisko. Gdzie on teraz jest? Chyba w domu, już po służbie. Czeka do godziny 7 rano. Gdzie dozorca przebywa w czasie swojej służby? No, dyrektor robi okrągły ruch ręką. Tu na dole, przy drzwiach i na galerii. Tam są jedynie wartościowe rzeczy. Tak, milicjant potwierdza. Dlatego dyrektor chce powiedzieć, że przecież nikt tych kilku pokoi biura nie pilnuje, bo nie ma sensu. Cóż tu można zabrać? Papiery, kartoteki zabytków, książki? Kto wie o tym, że stróż przede wszystkim pilnuje galerii? Wszyscy. Co to znaczy wszyscy? Pracownicy. No, my wszyscy. Dobrze. Milicjant jest spokojny i ten spokój udziela się dyrektorowi. Teraz może myśleć trzeźwo. Nawet nie boi się, że będzie odpowiadał. Nie, naprawdę nie ma sensu wpędzać się w takie idiotyczne strachy. Szkoda Adama, naprawdę szkoda. Po raz pierwszy dyrektor żałuje zabitego w sposób prawdziwy, prawie przyjacielski. Kto był wczoraj w biurze? Dyrektor spokojnie wymienia wszystkich pracowników, podając ich funkcje, zakres pracy, stara się nawet kreślić jakąś skróconą charakterystykę. A więc magister Henryk Zielga, asystent działu sztuki. Młody, niedawno po dyplomie. Dość pracowity, chyba ambitny, o ile w tak krótkim czasie można coś o człowieku powiedzieć. Jeszcze w mieście nikogo prawie nie zna, pracuje 3 miesiące. Mieszka w muzeum, w pokoju gościnnym. Sekretarka. Starsza pani, bardzo nerwowa, łatwo wybucha. Cały czas wydaje się jej, że jest prześladowana, że każdy chce ją z posady usunąć, lecz jako pracownik niezastąpiona. Magister Hanna Strączyńska, kierownik działu oświatowego. Dyrektor, zgodnie z podjętą wcześniej zasadą, o wszystkich mówi dobrze, nie chwali, lecz i nie gani. Wszystko jest dobrze, więc magister Hanna prowadzi dział chyba najbardziej ruchliwy w muzeum. O właśnie, to ona organizuje wykłady, jest pełna inicjatywy, trochę czasami nieodpowiedzialna, potrafi zawalić jakąś robotę, ale w zasadzie bardzo, bardzo dobry pracownik. Przez chwilę dyrektor zastanawia się, czy powiedzieć o niej i o Adamie, lecz ta rzecz przecież jest ważna, może bardzo ważna. Lepiej niech on, dyrektor, pierwszy to powie, aby nie być posądzonym o skrywanie jakichkolwiek szczegółów. A więc oni, to znaczy Adam Małecki i Hanna, czuli coś do siebie. Porucznik słucha spokojnie, nie okazuje najmniejszego zdziwienia ani zainteresowania. Stara się jedynie w pamięci zachować wszystkie słowa, które teraz padają. Potem przyjdzie czas na protokołowanie zeznań, lecz na razie w tych pierwszych wypowiadanych zdaniach można czasami znaleźć tak dużo, dużo istotnych wiadomości.
Więc oni byli przyjaciółmi, kochankami, to żadna tajemnica. Może nawet chcieli się pobrać, chociaż z Małeckiego był już taki zatwardziały kawaler. Właśnie, porucznik chce teraz dowiedzieć się jak najwięcej o denacie, dlatego podchwytuje te słowa i rozpoczyna wywiad na temat kustosza. Małecki był zapalonym historykiem sztuki. W zasadzie można powiedzieć, że poza sztuką nic dla niego nie istniało. Naprawdę, może nawet to zbyt szerokie pojęcie. Poza sztuką holenderską XVII wieku, o, tak to trzeba nazwać. Potrafił siedzieć całymi nocami w muzeum. Tutaj przecież miał dostęp do wszystkich osiągalnych publikacji. Tak, w swoim gabinecie czuł się jak we własnym pokoju, a może nawet jeszcze lepiej. Pisał dużo, dużo publikował. Dyrektor był dumny z pracy tego człowieka. Jego działalność naukowa w znacznym stopniu podnosiła prestiż muzeum w oczach fachowców. Małecki był już czymś, znał swój odcinek pracy, miał wyrobiony warsztat naukowy. Tak, naturalnie. Właśnie otrzymał z ministerstwa stypendium do Holandii dla pogłębienia dalszych studiów nad malarstwem XVII-wiecznym. I taka tragedia. Szkoda, naprawdę szkoda. Już pomijając względy osobiste, przyjaźnie czy sympatie, to strata dla polskiej nauki. Naprawdę tak jest. Bielina, korzystając z okazji, pyta, jaki był stosunek pracowników do zamordowanego. Czy mój także? Tak, między innymi, ale i pozostałych. Panie poruczniku, będę chyba wyrazicielem nas wszystkich. Jak już powiedziałem, Małecki był bardzo, bardzo lubiany. Może to za mało. Myśmy go szanowali. Wszyscy? Pada pytanie. Dyrektor wyczuwa w tym jednym słowie jakieś niedowierzanie, więc dlatego jeszcze bardziej żywiołowo potwierdza. Naturalnie, panie poruczniku, on nie miał wśród nas wrogów. Mogę za to ręczyć. Nie wiem, czym mogę ręczyć. Porucznik chce się uśmiechnąć. Ileż już razy słyszał podobne wypowiedzi, a potem okazywało się, jakie to powierzchowne kłamstwo. Lecz nie chce peszyć rozmówcy, więc opuszcza głowę, udając, że coś zapisuje w notesie. Dyrektor, korzystając teraz z okazji, pyta. Chciałbym prosić o jedno wyjaśnienie. Słucham. Czy naprawdę Adam, to znaczy kustosz Małecki został... Trudno teraz dobrać właściwe słowo. No, został tu zabity? Tak. Milczą obaj. Dyrektor, chociaż spodziewał się potwierdzenia, jest jednak zaskoczony. A pan czego się spodziewał? Pada pytanie Bieliny. Ja nie, przepraszam, po prostu łudziłem się, że to serce. Nie, został zabity uderzeniem twardego przedmiotu w podstawę czaszki. Tak na razie stwierdzono. Dokładniejsze szczegóły określi sekcja zwłok. Porucznik mówi to, patrząc prosto w oczy dyrektorowi, i ten nagle rozumie, że jest też podejrzany. Czuje, jak nagle koszula przylega mu do pleców. Tak, ja też jestem podejrzany. On i mnie ujął w swoim spisie zbrodniarzy. To straszne, naprawdę straszne. Porucznik prosi o dalsze wyjaśnienia. Kto jeszcze pracuje?
Dwie asystentki działu oświatowego. Jedna pojechała 3 dni temu do Krakowa po nowy zestaw wystawowy, a druga od tygodnia na urlopie. Porucznik myśli, że te dwie osoby raczej nie powinny wchodzić w grę. To nie jest pewne, ale po sprawdzeniu ich alibi kłopot z głowy. Poza tym konserwator muzeum Zbigniew Staniszewski prowadzi bieżącą konserwację zabytków. Jest zapalonym żeglarzem. Cóż jeszcze? No, robi jakieś robótki na prywatne zlecenia, ale to jego sprawa, zupełnie osobista. Ma przecież do tego prawo poza godzinami służbowymi, dodaje dyrektor, chociaż wie, że to nieprawda, bo w pracowni stoi masa rzeczy nie z muzeum, ale to się da jakoś potem wytłumaczyć. Jest jeszcze 3 archeologów, ale wyjechali na wykopaliska. Wymienia miejscowość, w której ekipa od tygodnia już przebywa i dodaje, że tegoroczna piękna wiosna i małe opady deszczu pozwoliły na wczesne rozpoczęcie prac. Porucznik zamyka notes. Dyrektor lekko, jak najbardziej nieznacznie oddycha, uradowany, że już ta rozmowa kończy się. Jeszcze jedna sprawa, mówi porucznik. Kto miał klucze od drzwi wejściowych? Klucze? Tak. A dyrektor znów robi ruch ręką. Stróż nocny. Ja nie no, klucze są zawsze w szafce w sekretariacie. A jak wchodził Małecki? O to chodzi, znów odpowiedź jest prosta. On czasami zostawał już od razu po pracy. Potem jedynie wychodził coś zjeść, przejść się, a jak wracał później, to był przecież dozorca. Tak, naturalnie. Ja wydałem pozwolenie, aby pan Małecki mógł wchodzić zawsze do biura. Ufałem mu całkowicie, niepodzielnie. A magister Zielga, porucznik zagląda do notesu. Zielga? Tak, przecież tu mieszka, prawda? Naturalnie, też otwierał mu woźny. Jakie są zabezpieczenia innych wejść? Pyta Bielina. Dyrektor wyjmuje z szuflady plan muzeum i wyjaśnia. Wejście główne. Tak, wiem, to wejście od ulicy Małej, zwane magazynowym. Tędy wnosi się i wynosi wszystkie materiały wystawowe, dostarcza plansze. Zabezpieczenie? Zamek. Kłódka z podwójnym zamykaniem i sztaba zakładana od wewnątrz. Tak. Następnie jeszcze wejście od ulicy Zielonej. Wreszcie na klatkę schodową i do biura. Też zamknięte. Zamek? Te drzwi prawie nie są użytkowane. Klucze? Proszę bardzo. Dyrektor pokazuje zamkniętą szafkę z kluczami. Tym dysponuje jedynie dyżurujący woźny i ja. Nie, nie ma mowy. Odpowiadam sam osobiście za te sprawy. Bezpieczeństwo zbiorów jest moją, jakoś tak osobiście najistotniejszą sprawą. Sprawą honoru. No, prawie honoru. Dbam po prostu o powierzone mi mienie. To nie tylko pieniądze, to są, obywatelu poruczniku, dobra kultury. Nie wszystko można mierzyć złotówkami. Tak, naturalnie, zgadza się Bielina. Teraz przez moment nie mówią do siebie ani słowa. Jest cicho, w gabinecie słychać jedynie świergot ptaków zza okna i leciutkie, jakby spłoszone sapanie dyrektora. To na razie wszystko, mówi porucznik, o co miałem pana zapytać. Chciałbym teraz poprosić, znów zagląda do notesu, obywatelkę Annę Krawiec.